Cześć wszystkim, mam dla Was kilka ekscytujących informacji dotyczących trzydziestego drugiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Podcast Push Start, jak zwykle, jak co roku, oczywiście aktywnie wspiera wośp i będziemy zbierali pieniądze aż do dwóch puszek w tym roku. I zacznijmy sobie od soboty, dwudziestego siódmego stycznia, gdzie wcielę się w dresiarza o godzinie dwudziestej na sesji R P G podczas Diabelskiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Myślę, że będzie dość ekscytująco, na pewno będzie cringe'owo z mojej strony, no i mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić i wpłacać pieniądze do Diabelskiej Puszki. Natomiast dwudziestego ósmego stycznia o godzinie dwudziestej wraz z Pimolem poprowadzimy dla Was podcast live w, w trakcie podcastów dla wośp. Będziemy rozmawiali o mechanikach oddychania w grach komputerowych, ponieważ wośp w tym roku zbiera na płuca, więc my troszeczkę o tych płucach w grach pogadamy. Wszystkie linki standardowo znajdziecie w opisie na dole. Dołączajcie do nas, obserwujcie wydarzenia, wpadajcie na live, komentujcie i przede wszystkim wrzucajcie kasę do puszek wośpowych.